O wow. Pierwszy pełnoznaczny odcinek na tym kanale. Niemożliwe, że w końcu ruszyłem dupę i coś nagrałem. Po tym jakże błyskotliwym wytłumaczeniu tego oto trybu, myślę, że możemy dominować. Każdy blok tutaj jest na wagę złota. Nie, nie, posłuchaj. Nie musisz tego robić, nie musisz być zły. Jednak wybrał być złym. O wow, czy to jest najrzadszy blok Minecraft? Czemu ja widzę jakieś duchy na dole filata? Nie przejmujmy się tym. Jakby w każdym horrorze, jak ktoś nie przejmuje się duchami, to przynajmniej jedna osoba z głównej grupy przeżywa. Zazwyczaj. Wystarczy być tym jednym, który przeżyje. A. Mógłbym skoczyć i zamordować innego, ale wtedy on, ten oto przeżyje. Błyskotliwy zawodnik. Lepiej by było najpierw zabić tego na górze i potem skoczyć na dolnego. Mógłbym też skoczyć do wody, ale jeżeli teraz skoczę do wody, on zabierze wodę i nie spodziewa się tego błyskotliwego zagrania.
O nie. To są Czesi. To są, są Czesi. To są steamowani Czesi. Nie wygram z całą mocą Czech. No nie. Omniman? Jakie kamea. Jakie kamea w tym odcinku są. A ja nawet nikomu nie zapłaciłem. A tu takie kamea, proszę bardzo, takiej osobowości. To będzie ciekawy mecz. O, proszę, bym dostał Ravagera. Proszę, bym dostał Ravagera. Mogłem wtedy zrzucić go na tego typa w swojej zamkniętej wieży. Uuu, ktoś wrócił. Musiałbym go czymś zabić. Ferenow. Eee, nie, krowy mu nie damy. Krowy są zbyt cenne, bym do... Come on, dwa bloki. Uuu. O, chyba się sam siebie pozbył. Tarcza czy woda? Wody jest dużo na dole. Wezmę na razie tarczę. O wow, chodź tu, koleżko. Hmm. Jabłko nieśmiertelności. I co mi teraz zrobić? Przyjacielu, to może zróbmy to rozejmem. Mamy półtorej minuty. O! Czy tamten gościu ma skin Baitsuta? No pięknie. Jak znalazłem sprzątaczkę Minecraft? Możliwe, że to był ostatni osobnik.
Z matesetowego gatunku. No nic. Wielka strata dla Gunnerów. Naprawdę wielka strata. O ty, odejdź. Idź w pokoju. Ha, nic mi nie może zrobić. <laughs> Mehehe. Ono. Tactical.